Moi dziadkowie żyli w okolicach Krakowa. Po pierwszej wojnie światowej dziadek po ślubie kupił ziemię, dzisiejsza Ukraina, miejscowość Kołomyja, a dokładnie Gwoździec. No i tam mieszkali do czterdziestego roku. Każde spotkanie rodzinne, jak ja pamiętam, mając lat powiedzmy tam pięć, sześć, siedem, to zawsze jak się rodzina spotkała, to wspominali Syberię, od tego zawsze się zaczynało i wszyscy wspominali, jak tam było ciężko i źle.
Dwa tygodnie jechali, ale nocami, bo w dzień pociągi były zajęte, tylko nocą, noc. Przyjechali tam, baraki były ogromne. Już byli przed nami też z Wileńszczyzny. Prycza. Siostra ta najmłodsza spadła, to obojczyk złamała się, bo to tak potrójne nary były. A, a człowiek był młody, to zapomina. Tak to było. Tak to było. Lepsze to, jak nam pisali do nas listy, że po nocach chowają się przed banderowcami. A myśmy byli w lesie, to nas pilnowali. Na koniu jeździł ten, jakąś tam naczelnik nazywał, pilnował, żeby nigdzie. A my nocami chodzili do wsi, żeby coś do jedzenia kupić, bo rzeczy trochę było, ale, ale przeżyło się. Latem były jagody. Nie było tak źle. Jak było źle, to my nie wrócili. Dużo zmarło. Dużo zmarło osób. Ci, co byli niezaradni, to odeszli. Ja do pracy chodziłam, a w nocy przy świe, przy łuczynie taki kaganiec był, swetry robiłam, bo oni mieli owce, to mieli wełnę, ale nikt nie umiał robić. To robiłam sweter. Sweterek dla dziecka zrobiłam, dostałam wiaderko kartofli. Tam może było pięć kilo. A ile trzeba robić? A w dzień się szło do roboty. Ale dobrze było.
Znaczy, że żyję. <laughs> Nigdy syta nie byłam.
No i to mamie zostało do dzisiaj, że w zasadzie jedzenie zawsze oszczędza, musi zostać na potem i zostało jej do dnia dzisiejszego, że jak się kładzie spać, to bierze kromkę chleba pod poduszkę.
Tak jest. Jedna pani też z Opola, ona jest w Warszawie u syna, też, też mówił, śmiał się. Ja nie ma się z czego śmiać. Ale jak dałam tu, a ile ukradli, bo wiesz, twardo człowiek śpi, to ci zjadł. Bo tam kawałeczek chleba było. Trzeba albo zjeść, ale ileż można. Dobra było.
Trzeba było pracować, bo jak się nie pracowało, zresztą było takie powiedzenie, kto nie rabotaje, ten i nie kuszaje. W związku z tym, żeby była racja żywnościowa, to trzeba było wyrobić normę. Jak się wyrobiło normę, to się miało rację żywnościową na przeżycie. Co jeszcze mama ciekawego opowiadała? Że do, y, zakupy i na stołówce, ale głównie na stołówce, to było wszystko na zeszyt, nazwijmy tak umownie. Jak się dostawało wypłatę, szło się rozliczać, to z reguły na zeszycie zawsze było więcej do zapłacenia, niżeli było wypłaty. No takie były realia. A teraz jeszcze odnośnie, dzięki temu, że dziadek miał tą legitymację z tą pieczęcią, nastawienie tego Rosjanina, który dowodził tym, zmieniło się, bo wszyscy liczyli, cała rodzina, że wrócą, że to jest tylko chwilowe. I co lepsze rzeczy zostawiali w szafie. A on rozścielił prześcieradło, powyrzucał te wszystkie najlepsze rzeczy, zrobił tabołki, bierzcie, bo to już więcej nie wrócicie. I to był później, powiedzmy, to była waluta wymienna, wymieniało się na jedzenie. Opowiadano, że za najlepszą sukienkę babci, jakąś taką bardzo strojną, wytworną, dziadek przyniósł wiadro łupin na wiosnę. Posadził te łupiny i kazał podlewać. Obowiązek był mamy. Mama podpadła, bo nie bardzo chciała to podlewać. Zrobił im burę. Podlewali to później całe lato i na zimę były ziemniaki.
Jak pracowałam, to zawsze byłam nauczona solidnie wszystko wykonywać. Ale co ja byłam nauczona już w domu i w szkole też wszystko miałam, musiałam mieć dokładnie. Tylko raz majster sprawdził, więcej nigdy nie sprawdził, powiedział.
Dziadek przed wojną wiercił naftę. Jak przyszli Rosjanie, dziadek również wiercił naftę. No i w momencie, jak ich wywożono, taki zbieg okoliczności był, że dziadek co drugą sobotę i niedzielę przyjeżdżał do domu. I akurat na tą sobotę i niedzielę przyjechał, był obecny. Służył w armii austriackiej, dostał się do niewoli do cara, w związku z tym umiał rosyjski. W niewoli siedział prawie rok, no i w związku z tym I w momencie, kiedy przyszli Rosjanie w czterdziestym roku, to było jedenastego chyba na dwunastego lutego i wszystkich ewakuowano, czy jak to woli, przesiedlano, wypędzano z domów, dano pół godziny czasu na to, żeby się spakować i wyjść. Dziadek miał legitymację z czerwoną gwiazdą, że jest raboczy, jak to się nazywało po rosyjsku, i mówi, że on jest raboczy. W tym momencie dowódcy, ten, który tam zarządzał, zmienił się stosunek. No i w zasadzie dziadek mógł zostać. No natomiast rodzina jest na liście i musi jechać. Dziadka na liście nie było. No i okazało się, że dziadek pojechał. No i na końcu, jak wszyscy wracali, to był problem, bo wszyscy zesłańcy mogli wrócić, a dziadek wyszło na to, że formalnie pojechał na ochotnika. No ale udało mi się wszystkim wrócić.
Na Opolszczyźnie pierwsza stacja trafiłam do Szczecina. Nas zawieźli do Szczecina, tam się już rozszukali rodziny też. Tu w Opolu była rodzina, to ciocia nas wzięła. Było biednie. To nie tak lekko było, bo po wojnie też nie było. A dużo, wie pan, przyjeżdżało ze, z centralnej Polski. Oni wredni byli, szabrowali wszystko na zachodzie, bo wywozili do siebie, a potem zostawiali puste ściany. My przyjechali, to nawet szyb nie było, okna powybijane. A to wszystko oni, bo to jak nam dom przeznaczyli, okien nie ma, tego nie ma. A to jak później byłam, u nas pracowała jedna, opowiada, jak oni jeździli na zachód z ojcem, tam zajmowali gospodarki, wywozili do Polski koło Częstochowy, a to zostawiali, to nas tam dali. Takie szabrownicy byli. Także to nie tak lekko było, jak się daje. Żyję, mam dzieci, kocham. Kochasz mnie? <laughs> Wszyscy cię kochają. Tak to jest. Tak to jest.